Warsaw Film Festival, Oktober 9-18. Proszę Państwa, no jak się okazuje, to chciałem wejść do tego tu kina, ale w Pałacu Kultury kino jest nieczynne ze względu na COVID. Za to mają tutaj, biletów nie sprzedają, ale tam sprzedają testy. Można sobie testa zrobić. Driver, tam driver, coś tam, coś tam jest specjalny punkt do testowania. No, tutaj mamy tak, to, taki ładna winda jest, właśnie się windą zjechałem. Ale do środka nie wejdziesz, bo zamknięte wszystko z powodu COVID-a. Czyli generalnie Warszawa z powodu COVID-a jest w ogóle zamknięta. Tutaj coś mają. Jakieś tam skrzynki stoją. Się nie boją, nie wiem, co oni tu sprzedają. Okej, jedziemy dalej. Tutaj są jakieś obrazy w oknach. Pół na pół. Pół kobieta, pół mężczyzna. Albo pół dwie kobiety różne. Także tutaj są różne okna. Co tam pisze? Nie wiem. Jestem człowiekiem? Tak. Człowiekiem chyba jestem. Coś takiego. No takie rzeczy tu są w oknach. Tam nawet jakiś pies siedzi, cholera. Gdzie ten pies? O! W jednym oknie, proszę Państwa, to pies jest z właścicielem. No a tu gołąbki. Oczywiście tutaj szkło się dzieli, MPO i szkło. Dzielimy te na różne części, frakcje te odpady. No to teraz wszędzie to samo. No tutaj już te filary, proszę Państwa, one trochę pokruszone już są zębem czasu. No ale jeszcze Pałac Kultury stoi. Stoi. Proszę Państwa, jak widać, Pałac Kultury stoi i się nie wali, bo już chcieli go rozbierać, ale tu mamy, proszę Państwa, takie ładne szklane domy wokoło już. No, a tu z betonu. No. Taki Pałac Kultury, niezapomniane emocje tutaj mamy. No mamy właśnie niezapomniane emocje z powodu COVID-a. Cały czas teatr dramatyczny. No, wspaniali aktorzy tu się reklamują. No. Idziemy dalej. No się reklamują, ale tych aktorów tu nie zobaczymy, bo zamknięte wszystko, Holender. Za to możemy sobie podziwiać krajobraz. Fontanna też nieczynna. Fontanna też nieczynna. Tam stoi. O.
Tu coś jest, jakieś wejście ostatniego, miłość od ostatniego wejrzenia, od ostatniego wejrzenia, aha. Ja zawsze myślałem, że od pierwszego wejrzenia, a to jest od ostatniego. Tutaj też, proszę Państwa, drzwi zamknięte. Do tego teatru się nie dostaniemy raczej. <laughs> No, taki reportaż robi starsza pani. A tu jest tylko wejście służbowe, no. Trzeba ciągnąć i wchodzić, ale tu się nie wejdzie. Teatr dramatyczny, służbowo można wejść. <laughs> A, otwarte, cholera. Może się tam wciśniemy. Pokażemy trochę. Chodź, patrz. Dobry.
Dobry.
Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Czy tutaj w ogóle wszystko zamknięte jest u was?
Zamknięte. Tutaj jest zakład pracy, proszę pana.
Ja wiem, no dlatego się pytam.
Od Marszałkowskiej może pan sobie filmować i robić.
Z kim?
Od Marszałkowskiej wejście.
A tam jest otwarte. No dobra, idziemy. Dziękuję. Od Marszałkowskiej. Można sobie wejść. Od Marszałkowskiej jest otwarte. No. Podobno. Idziemy więc od Marszałkowskiej. Marszałkowska to tam chyba ta. Tutaj, o, tutaj mamy tą słynną rotundę, co kiedyś ją wysadzili w powietrze. No i proszę Państwa, a tu jest iglica. Wielka taka iglica, o, szpica. Iglica jest. Idziemy dalej. Maszty puste, bez flag żadnych. Nie mają. No tam wejście służbowe, teatr dramatyczny. No proszę Państwa, chodzimy tutaj do góry. No to jest ta Marszałkowska chyba już, mi się wydaje. O, tutaj dookoła wszystko pozamykane. No tu też jest zamknięte. Nie widzę, żeby tu coś było otwarte. Spróbujemy te drzwi zapukać. Wejść to się nie da chyba. To wszystko widać nieruszane, bo to łajno tych gołębiarzy. Gołębi pełno. No nikt tu nie sprząta tych po gołębiach. One tu sobie robią, co chcą w tej Warszawie te gołębie. I to teatr dramatyczny, czyli obcykany. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Cóż my tu mamy? Tu się znowu jakiś budynek, albo może to parking piętrowy, co to będzie, nie wiadomo. Tam się coś buduje.
UPC. A, no bo to wiadomo, UPC to jest taka firma, umieją Polaków czarować, bo oni byli kiedyś Polska Telewizja Kablowa, a potem wiadomo, przemalowali się na UPC. Ja tam pracowałem nawet kiedyś jako przedstawiciel handlowy. No i potem zrobili UPC o samochodach, czyli umieją Polaków czarować i czarują dalej. No jak zawsze. Bo te biznesy telewizyjne. No ta telewizja ta publiczna to nic innego, tylko czaruje. Czaruje nas. Nasza klasa, o. Słobodzianek, nasza klasa, jezioro, protest i szczęśliwe dni. Oczywiście tutaj jest wejście do Pałacu Kultury i Nauki główne. To może uda się nam wejść do środka. O, Nysa stoi, Warszawa, Fiat, WPT. No to taksówka, co taksówkarza grali, to duży Fiat. I maluchy też są. Maluchy też są, o. Są i maluchy. O, proszę bardzo, maluchy dwa stoją. No miałem takie maluchy, ale też miałem dwa, ale jeden czerwony, drugi biały. I teraz idziemy dalej. Tu jest ta winda. No, drzwi się ruszają, pewnie otwarte tam coś jest. No, oczywiście tutaj są te znaki faszystowskie, co Hitlerjugend kiedyś, proszę Państwa, nosiło. To teraz wszędzie w Warszawie są eksponowane. Tu nawet dwa są takie, o. Jakby dwa razem były, to już by było wiadomo, że to już jest Teatr Studio. O, tu się pisze. Gołkowska. Ludzka. Dobra, idziemy dalej. Tutaj nie ma żywej duszy, jak widać, godzina 10 z minutami. Piątek 13. Aha. To jesteśmy na placu Defilad numer 1, jak widać. Tutaj wielkie, potężne są filary. No i tutaj wyjdziemy zakaz palenia. Plac Defilad. Tu jest rozkład pomieszczeń w Pałacu Kultury i Nauki. No tu można sobie jeździć wino. Zobaczymy, co tam jest w środku. Wejdziemy. Socjal. Idziemy dalej. Punkt dezynfekcji. Tu się naciska. I tu wchodzimy. Wchodzimy tam dalej. Ciepło tu jest nawet. Windowy. Hal windowy. Szatnia, poczta. I tam są te Panorama, winda, restauracja. Aha. Tutaj tak to wygląda. Sala marmurowa i panorama XX wieku. Tutaj są takie różne wejścia. Ale winda tu nieczynna. Ta można czynna. Winda czynna czy nie? Pokój z dzieckiem. Co tu jest? Przepraszam, czy do góry można wjechać?
Proszę bardzo, kasa czynna.
A, kasa, bo ja z Telewizji Pomorskiej Narodowej jestem z Gdańska. Chciałem reportaż zrobić. To na kasę? Czy nie można z kimś, jakiś dyrektor jest tu tego pałacu?
Proszę pana, telewizje wchodzą opłacając bilet, a jeśli pan sobie załatwia jakiś kontakt z tym, to proszę tutaj się skontaktować.
Bo ja robię reportaż. Tak? A to zaraz się skontaktujemy. Dobra, dziękuję bardzo. To ja jeszcze jest jakiś telefon? Pomorska Telewizja Narodowa z Pałacu Kultury dla Was, redaktor Sławomir Ziembiński. Dziękuję bardzo.
Pan się skontaktuje.